Witam Państwa po meczu Gwarek Tarnowskie Góry Polonia Bytom. Wynik 1-5. Bramki zdobywali Kamil Zalewski dla Gwarka, dla drużyny gości Damian Celuch, Dawid Krzemień, Patryk Stefański, Krzysztof Hałgas i Daniel Iwanek. Sponsorem dzisiejszego meczu była firma Interkolor Jacek Gryc, a ja witam trenerów Kamila Rakoczego i Łukasza Ganowicza i poproszę o wypowiedzi.
Witam serdecznie. Wiedzieliśmy, że Gwarek Tarnowskie Góry to bardzo dobrze zorganizowana drużyna na własnym boisku gra ciekawą piłkę, przede wszystkim mało traci bramek. Zremisowali tutaj z bardzo dobrymi drużynami, dlatego nastawiliśmy się tutaj na bardzo ciężki mecz. Ta pierwsza połowa to pokazała, że Gwarek jest w stanie tutaj zwyciężyć z każdym. Przegrywaliśmy 1-0. Ta pierwsza połowa to po prostu dla nas był skandal, co moi piłkarze dzisiaj. Byłem strasznie zawiedziony tym, jak wyglądamy w pierwszej połowie, jak realizujemy zadania taktyczne. Na szczęście w szatni powiedzieliśmy sobie kilka ostrych słów, to przyniosło. Wyszliśmy, pokazaliśmy prawdziwe oblicze Polonii Bytom. Taką drużynę chciałbym widzieć w każdym tygodniu.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj polegliśmy, co prawda w przerwie. W życiu bym w najczarniejszych snach nie przypuszczał, że może <clears throat> takim wynikiem zakończyć się mecz. I pierwsza połowa, muszę pochwalić drużynę za to, jak się przygotowaliśmy. Wiedzieliśmy, jakie są mocne strony Polonii, a jest ich wiele. Myślę, że ta pierwsza połowa mogła nas usatysfakcjonować, jeśli chodzi o zaangażowanie, organizację, no i strzeloną bramkę. I w drugiej połowie to myślę, że gdzieś zapomnieliśmy, że to jest pojedynek derbowy o 3 punkty i chyba byliśmy zbyt mało agresywni, oddaliśmy pole i konsekwencją była aż strata 5 bramek i trzecia bramka, Stadiony Świata. Myślę, że w tym momencie mecz się skończył i czekaliśmy do końca i teraz trzeba chłopakom dać wsparcie, bo oni chcą pracować, wyciągnąć z takiej porażki, bo to 5-1 jest, nie ma co ukrywać, bardzo boli. Wnioski, bo za tydzień mamy, z każdym tygodniem będziemy mieli coraz ważniejsze mecze dla nas i tak jak patrzyliśmy tylko w górę, teraz musimy patrzeć w dwie strony tabeli i może to jest ten moment, że te 5-1 nas obudzi, wyzwoli w chłopakach więcej, więcej, więcej takiej odwagi na boisku, bo zdecydowanie w drugiej połowie zabrakło nam odwagi i za szybko spuściliśmy głowy i tutaj trzeba nad tym popracować. To nieraz pokazywali i trzeba po prostu wspólnie, wspólnie to dźwignąć, a nie wytykać winnych. Wszyscy przegrywamy, wszyscy wygrywamy i myślę, że się odbijemy już za tydzień i tego bardzo, bardzo życzę, bo nie jest to przyjemny widok dzisiaj w szatni, jak chłopcy mieli bardzo duże nadzieje. Wczoraj się mocno żeśmy zintegrowali, wyciszyli, żeby jak najlepszy tu rezultat osiągnąć, a zakończyło się tak, że szkoda mi ich bardzo, bo to jest fajna grupa chłopaków i myślę, że wspólnie wszyscy im pomożemy, żeby już w sobotę się cieszyć w końcu ze zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Tak, czy mikrofon? No to ja mam dwa pytania.
Nie chcę do końca zdradzać kulis szatniowych, natomiast mogę powiedzieć, że dzisiaj nie było to spotkanie między mną a zawodnikami jakoś ściśle merytoryczne. Dzisiaj bardziej zadziałałem psychologicznie. Była to bardzo ostra rozmowa na temat przyszłości tych zawodników w klubie i myślę, że to przyniosło pożądane efekty. Dziękuję. Na pewno zaraz po meczu nie chciałbym wniosków, trzeba to przeanalizować, zobaczyć na wideo, jak to wyglądało. Na pewno chcę pochwalić tą trójkę, która weszła na boisko, czyli Haugasa i Iwanka. Strzelił bramkę. To był taki przełomowy moment, który napędził i chciałbym ten zespół oglądać właśnie w takiej dyspozycji co tydzień. Dziękuję. W końcu dzisiaj była normalna atmosfera na trybunach. Raz tylko chyba dostałem jakieś wyzwisko z góry, natomiast w każdym poprzednim meczu no było w stosunku do mojej osoby, dlatego nie chciałem się tu pojawiać. Dzisiaj było całkiem kulturalnie, więc jestem.
Dementuję to na pewno, jeżeli przegram tutaj mecz i będzie tak jak dzisiaj kulturalnie, na pewno pojawię się na konferencji i odpowiem na wszystkie pytania. Dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, ja Państwu również dziękuję i zapraszam po kolejnym meczu.